Bardzo dziękuję pani.
Podwyżki będą od pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku. To jest dwieście pięćdziesiąt złotych dla funkcjonariuszy i dwieście pięćdziesiąt złotych dla pracowników cywilnych, bo też mamy przecież zespół pracowników cywilnych, zarówno Straży Pożarnej, Polskiej Policji, jak i Straży Granicznej. Będą trzy komponenty, które składają się na program modernizacji, a więc pieniądze przeznaczone na podwyżki, pieniądze przeznaczone na zakup sprzętu i pieniądze przeznaczone na infrastrukturę. To dla mnie zaszczyt, że mogę wyróżnić Państwa za ofiarną służbę. Przed chwilą podczas odprawy z dowództwem służb nadzorowanych przez ministra spraw wewnętrznych i administracji podkreślałem to, że etos służby, przywrócenie etosu służby jest podstawowym zadaniem, które postawiłem komendantom polskiej Policji, Straży Pożarnej, Straży Granicznej. Etos służby to gwarancja tego, żeby obywatele naszego kraju czuli się bezpiecznie. Etos służby to powołanie, któremu powinni być wierni funkcjonariusze Policji, Straży Granicznej, Straży Pożarnej. I tak jest. To jest możliwe. Zresztą bardzo spektakularny wymiar tego zjawiska mieliśmy możliwość zaobserwowania podczas Światowych Dni Młodzieży, wtedy kiedy to pielgrzymi wiwatowali na cześć polskich funkcjonariuszy. Dlaczego? Dlatego, że funkcjonariusze byli pomocni pielgrzymom. Funkcjonariusze mają być pomocni i są pomocni mieszkańcom. Temu służą programy wprowadzone za czasów moich rządów w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji, a więc program dzielnicowy. Dzielnicowy jest odciążony od pracy administracyjnej. Jego zadaniem jest patrolowanie rewiru, jest kontakt z ludźmi, wszystkimi, którzy oczekują pomocy, oczekują wsparcia. Temu służy też aplikacja Moja Komenda, bardzo łatwa do wgrania na każdy telefon komórkowy. Ta aplikacja pozwala w sposób bardzo prosty, aby, jeżeli jest taka potrzeba, skontaktować się z dzielnicowym, żeby zwrócić uwagę na to, co złego dzieje się w miejscu naszego zamieszkania, w miejscu, do którego uczęszczają do szkoły nasze dzieci. To jest Proste, ale jak się okazuje, przez poprzedni rząd nie było wprowadzane. Więcej, poprzedni rząd likwidował posterunki policji. Rząd Prawa i Sprawiedliwości przywraca je do życia, bo chodzi o bezpieczeństwo mieszkańców. Z podwyższenia wynagrodzeń, z pieniędzy, które są przeznaczone.